Witaj. Zapraszam Cię dzisiaj na medytację wyjątkową, na medytację, która pozwoli Ci na uzdrowienie Twojej relacji z tatą. Zapraszam. Usiądź proszę wygodnie. Jeśli masz ochotę, połóż się. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Wdech i wydech. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje ciało, jak spokój zaczyna otulać Twoje wnętrze. To jest Twój czas. Czas na spotkanie ze sobą, z tym, co w Tobie żywe, co czeka na uzdrowienie. Jesteś bezpieczny, bezpieczna. Poczuj to. Poczuj, że możesz pozwolić sobie na bycie w pełni obecnym w tej chwili. I kiedy tak już jest, zapraszam Cię na spotkanie z Twoimi emocjami, tymi trudnymi emocjami, które być może przechowujesz w głębi swego serca, gdzieś tam na dnie. Ale one są i czekają na dogodny moment, abyś pozwolił, pozwoliła im wypłynąć, wybrzmieć i tym samym uwolnić cię od nich. Będziemy metodą Hawkinsa uwalniać te emocje.
Teraz proszę Cię, zaproś do swojego serca obraz swojego taty. Może widzisz go takim, jakim był kiedyś, kiedy byłeś, byłaś dzieckiem. A może chcesz go zobaczyć takiego, jakim jest teraz. Zobacz, jaka pierwsza wizja, obraz taty pojawia się w twojej głowie. Może pojawia się jakieś wspomnienie od razu, odczucie, a może coś trudniejszego do nazwania. Wszystko, co przychodzi, jest właściwe. Pozwól na to. A teraz poczuj swoje serce, a może inną część swojego ciała, która teraz się odzywa, w której zapisały się emocje, takie jak złość, smutek, poczucie odrzucenia. Poczuj to miejsce w ciele. Jednocześnie połóż dłoń na swoim sercu. Poczuj jego bicie i z całym szacunkiem do tego, co czujesz, powiedz w myślach, jeżeli chcesz, powtarzaj za mną. Tato, zraniłeś mnie. Czułem, czułam, że mnie zawiodłeś. Nie było cię wtedy, kiedy cię potrzebowałem, potrzebowałam. Nie czułam, nie czułem wtedy, jako dziecko, twojej ochrony, twojej miłości.
Weź głęboki oddech i pozwól sobie poczuć te słowa w ciele. Może twoje ciało odpowiada teraz napięciem w sercu, ramionach, żołądku. Zwróć uwagę na te miejsca i oddychaj do nich. Powiedz teraz: tato, czułem, czułam się opuszczona, nieważny, nieważna. Byłeś, ale jakby cię nie było. Wdech i wydech. Wiesz, jako dziecko bywało tak, że czułam, że nie mogę na ciebie liczyć. Może teraz pojawią się jakieś wspomnienia, konkretne sytuacje, chwile, gdy zabrakło ci jego obecności, wsparcia, miłości. Poczuj je. Pozwól sobie być z tym, co przychodzi. Wdech i wydech. I kierujesz uwagę do tego miejsca w ciele, które reaguje napięciem albo jakimś dyskomfortem. I kolejne słowa do taty. Wiesz, tato, czułam się wtedy odrzucona. Czułem się zdradzony. Byłeś dla mnie tak ważny. A ja czułem, czułam, że nie jestem ważna, ważny dla ciebie. Jeśli poczujesz złość, daj jej przestrzeń. Wyobraź sobie albo powtórz za mną, że mówisz to wprost do taty. Złości mnie, że cię nie było, że nie ochroniłeś mnie wtedy, kiedy cię potrzebowałem, potrzebowałam. Oddychaj i uwalniaj.
Jeśli czujesz smutek, pozwól sobie na łzy. Powiedz: tato, czułem, czułam się niekochana, niekochany, niewystarczająca, niewystarczający. Tak się starałam zasłużyć na miłość. Tak się starałem, żebyś mnie docenił. Daj sobie teraz chwilę, by to wszystko poczuć. Te emocje były z tobą długo. Teraz mogą się uwalniać krok po kroku. Wdech i wydech. Powiedz jeszcze. Tato, czułem, czułam się porzucona, porzucony. Czułem, że nie było cię przy mnie wtedy, gdy tak bardzo cię potrzebowałem. Oddychaj. Zostań przez chwilę z tym, co się pojawia. Z każdym wydechem pozwól sobie poczuć, jak te emocje mogą opuszczać twoje ciało. Jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna. To tylko emocje. Wdech i wydech. Wszystko jest w porządku. Każde odczucie jest właściwe. Pobądź z tym chwilę ze sobą. A teraz, gdy uwolniłeś, uwolniłaś część tego ciężaru, powiedz sobie: już nie czekam, aż tato stanie się kimś, kogo potrzebowałem, potrzebowałam jako dziecko. Już nie szukam w nim idealnego rodzica.
Wyobraź sobie, że trzymasz w swoich dłoniach małą wersję siebie. To dziecko, które kiedyś czekało, tęskniło, potrzebowało miłości i ochrony. Spójrz na nie z miłością i powiedz do niego. Teraz tu jestem dla ciebie. Teraz ja daję ci miłość, której potrzebujesz. Chronię cię. Kocham cię. Zawsze będę przy tobie. Wdech i wydech. Poczuj, jak twoje serce wypełnia się spokojem i ciepłem. I powiedz sobie, staję się dorosły, staję się dorosła. Już nie czekam, aż ktoś inny mnie ocali. Daję sobie to, czego potrzebuję. Jestem dla siebie wsparciem i miłością. Wdech i wydech i z każdym oddechem wyobraź sobie, jak wypełniasz się siłą, harmonią i spokojem. Wszystkie części ciebie, dziecko, dorosły, są teraz razem w zgodzie. Wdech i wydech. I teraz spójrz proszę raz jeszcze na swojego tatę, tym razem z perspektywy dorosłego człowieka. Powiedz w swoim sercu: tato, wybaczam ci. Jeżeli czujesz, że jest to jeszcze dla ciebie za trudne, to w porządku. Po prostu otwórz na nie swoje serce i powiedz: dziękuję ci za życie, które mi dałeś. Pomyśl teraz o czymś dobrym, co odziedziczyłeś, odziedziczyłaś po swoim tacie. Może to odwaga, siła, upór, uczciwość. I powiedz: dziękuję ci za... I wymień te cechy, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna.
I dodaj: kocham cię, tato. Wiem, że ty też byłeś kiedyś dzieckiem. Wiem, że też nie otrzymałeś wszystkiego, czego potrzebowałeś. Rozumiem już, jak trudno jest być rodzicem. Wdech i wydech. Jeśli jesteś rodzicem, możesz dodać: teraz, kiedy sama jestem rodzicem, wiem, jak trudno jest sprostać wszystkim oczekiwaniom. Rozumiem cię lepiej. Z każdym oddechem poczuj, jak uwalniasz się od ciężaru przeszłości. Oddychaj i pozostań przez chwilę w ciszy. Poczuj lekkość, spokój i przestrzeń w swoim sercu. Nie ma pośpiechu. Kiedy poczujesz gotowość, możesz otworzyć oczy. Uśmiechnij się do siebie, podziękuj sobie za ten czas. Zrobiłeś, zrobiłaś coś bardzo ważnego dla siebie. Dla siebie, dla swojego serca i dla swojego życia.